Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami dzisiaj w nietypowym filmie, bo będziemy dzisiaj trochę sprzątać, ogarniać, taki totalny reset, bo zajmiemy się rzeczami, których na co dzień nie robię, o których na co dzień zapominam. Ogarniemy sobie takie rzeczy, które powinnam czyścić i sprzątać regularniej, ale tego nie robię. Ogarniemy sobie kosmetyki, przejrzymy sobie się szafą wstydu. Każdy w domu ma taką szufladę czy szafkę wstydu. Ja mam ich kilka, ja mam większość takich szafek, więc trzeba się na tym skupić. Przejrzymy sobie co do wyrzucenia, co do oddania, co na sprzedaż. Ogarniemy kosmetyki, ogarniemy rzeczy w kuchni, zrobimy takie rzeczy typu mycie szczotki, takie wiecie, odkładane, pranie, zmywarka już chodzi, więc super. Zapraszam na ten dzień takiego resetu, takiego ogarniania ze mną, domowy vlog, polegający głównie na sprzątaniu i ogarnianiu, przeglądaniu różnych rzeczy. Zapraszam. Wracam do Was ze śniadaniem. Dzisiaj klasyczna moja ulubiona sałatka z wege kurczakiem. Coś na szybko, miałam to już wczoraj przygotowane, to sobie wieczorem wszystko pokroiłam i mogę od razu jeść. Kocham to. Dzisiaj mamy trochę do zrobienia. Tak jak Wam mówiłam na początku, chcę dzisiaj ogarnąć mnóstwo rzeczy, których zazwyczaj nie robię, które odkładam na później. Trochę posprzątać, ale takiego deep cleaning, takiej organizacji, poukładać rzeczy i tego typu sprawy. Chcę sobie zrobić taką mini checklistę najważniejszych rzeczy, bo na przykład często o tym zapominam, na przykład umyć pędzle albo umyć szczotkę do włosów i tego typu rzeczy będziemy dzisiaj robić. Chcę nastawić pranie, chcę poukładać kosmetyki, chcę poukładać rzeczy w szafkach w kuchni. Zobaczymy tak naprawdę, na ile rzeczy wystarczy mi czasu. Chcę wystawić w końcu martensy na sprzedaż. Niestety, kurczę, strasznie mi się te buty podobają, ale nie chodzę w nich i cały czas sobie mówię, będę w nich chodzić, będę w nich chodzić, będę w nich chodzić i w nich nie chodzę, więc tak to wygląda. Nie wiem, czy pamiętacie, jak wspominałam, ale mam teraz swoją top of the top maszynkę do golenia, taką z wymiennymi wkładami, z taką powłoczką, która robi piankę podczas golenia i nie trzeba niczego używać. Goli tak, jakby w ogóle, jakbyście nic nie robili, a goli. Za pierwszym razem, jak się goliłam tą maszynką, to myślałam, że już jest popsute, że to nie działa, bo nic kompletnie nie czułam. No i się okazało, że tak po prostu to jest. Potem polowałam na wkłady, żeby były na promocji. Normalnie kosztują 36 zł, więc chciałam dorwać jakąś promkę, żeby kupić sobie po prostu zapas w niższej cenie, bo uwielbiam kupować w ten sposób moje takie sprawdzone perełki. No i sprawdzałam tego Rossmanna, sprawdzałam i w końcu trafiłam 25 zł za 3 sztuki, więc już super cena, bo dyszkę taniej. I kupiłam oczywiście zapas, bo to jestem ja. Kocham mieć w zapasie moje ulubione produkty, bo wiem, że będę ich używać. Wiem, że jak mi się skończy jeden, to nie muszę się martwić, czy mam kolejny, czy trzeba iść do sklepu i tak dalej. Mam kupiony jeszcze w promocji zawsze, Bo kupuję takie rzeczy w promocji i pokażę Wam zakupy z Rossmanna, bo oczywiście wzięłam więcej rzeczy, żeby mieć darmową dostawę i po prostu uzupełnić sobie łazienkę. Ale zaczynając od tych wkładów, to wzięłam sobie 4 opakowania, więc mamy 12 wkładów do maszynki. One naprawdę na długo wystarczą, bo ta maszynka no to nie jest jednorazowa maszynka, tylko ona wystarczy, dopóki będzie w stanie ta powłoczka wytwarzać piankę. Tak to wygląda i to są takie po prostu wkłady. Potrzebujecie do tego maszynki. Maszynka też kosztuje nieco ponad 3 dyszki, no ale ta maszynka, ta rączka cały czas Wam zostaje już. Później tylko wymieniacie te wkłady i 25 zł na promce za 3 wkłady, moim zdaniem dobra cena, szczególnie że jest bardzo dobra maszynka, bo ma 4 ostrza, ma tę piankę, więc kompletnie nie kupujecie żadnych pianek, balsamów do golenia, nic, tylko to i woda. No i ona nie jest na raz, ona jest zdecydowanie na wiele, wiele, wiele razy. Ja mam cały czas moją pierwszą maszynkę, chociaż widzę tam już, że tam mało tego zostało, więc niebawem już pewnie nie będzie to działać tak jak powinno. Kolejna rzecz, dwie pasty do zębów i w ogóle muszę Wam powiedzieć, że strasznie nie lubię tych takich wypasionych past, gdzie mają na przykład 3 kolory, jakieś takie drobinki, jakieś takie żele przezroczyste, różne rzeczy. Mi się <laughs> najbardziej sprawdzają takie najzwyklejsze i wychodzi na to najtańsze pasty, najlepiej takie dla wrażliwych. Strasznie nie lubię smaku tych takich past wydziwianych, a te bardzo fajnie na mnie działają, bo są takie delikatne, w żaden sposób tam mnie nie podrażniają niczego, a tamte, te pasty takie na bogato są dla mnie takie strasznie zbyt agresywne i nie czuję dobrze potem po umyciu zębów się w buzi, bo to jest takie za dużo tego wszystkiego. Prawie wszystko było na promocji, więc ja jestem po prostu... Kocham promocje i wtedy kupuję zapasy moich ukochanych rzeczy. Na przykład jedna z moich ulubionych maseczek w płachcie z Isany, 4 zł przeceniona na 2, więc wzięłam sobie 4 sztuki. Ona jest świetnie nawilża, no fantastyczna jest. Ja trzymam te maseczki w lodówce, bo wtedy one jeszcze mają taki fajny, orzeźwiający efekt, takie orzeźwienie, no cudo. Cudo, kocham te maseczki. Wzięłam sobie tampony i wzięłam sobie też szampon. Tu jest niby sensitive, ale ja wiem, że te szampony, no to kurczę, to są bardziej takie rypacze. Będę go rzadko stosować, tak raz w tygodniu, a coś delikatnego muszę sobie kupić, bo mi się kończy. Taka pechowa, pech z Isany, ona jest boska. I tutaj są migdały, prawdopodobnie jakiś olej z migdałów. Ja nie sądziłam, bo dobrze na moje włosy działają migdały. Ogólnie ja cały czas pracuję nad moimi włosami i mam po prostu dość tego, jak one się cały czas puszą. Mogę spróbować wydobyć skręt, bo podobno to może tak być, że one mi się chcą kręcić, ale nie wiem do końca, jak to zrobić, bo jak obejrzałam parę tutoriali, to tam trzeba tyle dodatkowych produktów mieć i czy ja chcę kupować jakieś żele i stylizatory do loków, kiedy nie wiem, czy to się w ogóle uda. Kurczę, nie wiem, jak to zrobić, wiecie, bo nie chcę kupować kolejnych rzeczy, których mogę potem nie używać, bo na przykład nic z tego nie wyjdzie. 4 żele pod prysznic, to zawsze się przyda, a ja uwielbiam żele z Isany. Pierwszy to jest taki duży, woda kokosowa z sokiem mango o zapachu kokosa. To jest taki 750 ml.
I one tak dobrze cenowo wychodzą. Nie są jakieś super porywające te zapachy, ale cenowo jest bosko. Ale wzięłam sobie mój ulubiony. To jest taki żel pod prysznic z peelingiem grejpfrutowy i on po pierwsze pachnie nieziemsko, orzeźwiająco, czuję się taka fresh, bardzo, bardzo fresh po tym prysznicu i dodatkowo jeszcze on ma te takie drobinki fajnie peelingujące, musujące, taki bardzo delikatny peeling, ale uwielbiam, to jest moja taka rutyna ukochana z tym żelem. Wzięłam sobie dwa takie żele o ciekawszych zapachach, takie mniejsze. W ogóle jestem ostatnio uzależniona od wiśniowych rzeczy. Kocham wszystko, co wiśniowe. Cały czas mam w głowie piosenkę Cheri, Cheri Lady. I kocham wszystko, co wiśniowe, więc wzięłam sobie żel pod prysznic Cherry Delight. Ale powiem Wam szczerze, strasznie słabo pachnie wiśnią. Bardziej mam wrażenie, że on pachnie jakimiś kwiatkami, jakimiś takimi cukierkami. Słabo tu czuć wiśnię, jestem zawiedziona. A drugi Berry Love i on pachnie. Szczerze Wam powiem, że to jest niby Berry Love, tamto to były wiśnie, ale ten bardziej pachnie wiśnią niż tamten. W ogóle czuję tutaj bardzo dużo wiśni, a tutaj na zdjęciu są jagody, jeżyny. Ciekawe, strasznie tutaj czuję wiśnie. Ten żel tak pachnie, żebym się chciała go napić. Słuchajcie, najpierw ogarniemy sobie tutaj tę półkę, bo tutaj mam mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Przepraszam Was w ogóle za ten dźwięk tutaj, ale ta wentylacja tak strasznie głośno chodzi i nie wiem kompletnie, co z nią zrobić. Ona tak chodzi od kiedy tutaj mieszkamy, a są to za chwilkę będą 2 lata i nic się nie da z nią zrobić, cholera. To jest piekielnie, kurczę, denerwujące. Ale weźmę się za te rzeczy tutaj, bo trochę tutaj jest do zrobienia. Mam tutaj trochę rzeczy, których raczej już nie powinno tutaj być. Przejrzeć i zrobić selekcję, czego się pozbywamy, bo jest tutaj trochę rzeczy, których niestety muszę się pozbyć. Ta trzecia półka jest Dominika, więc jej nie będziemy dotykać. A tutaj wyżej to są rzeczy takie, które mam właśnie na zapas, kupione w jakichś promkach, wiecie, coś mi się skończy, to na przykład mam pianki do twarzy i tego typu rzeczy, więc tutaj też zrobimy porządek, ale w gruncie rzeczy no tam są już takie dobre rzeczy, które czekają na swoją kolej. A tutaj na tych dwóch możemy mieć jeszcze jakieś takie rzeczy do pozbycia się. Kompletnie nie wiem, co tutaj robi błyszczyk i szminka, bo ja się nawet nie maluję tymi rzeczami w łazience, tylko zawsze w salonie i to powinno być przy kosmetykach, a nie przy pielęgnacji, więc odkładam to od razu gdzieś na bok. Tak, syrop na kaszel też tutaj nie powinien być. A to, słuchajcie, jest absolutnie najlepsza rzecz na opryszczkę. Jeśli będziecie kiedyś mieć, to koniecznie sobie to kupcie. Tym się smaruje tę opryszczkę, a najlepiej to w ogóle jak to zrobicie, jak jeszcze tej opryszczki tak fizycznie do końca nie ma. Tego robi się taki plasterek, tak zasycha taki żel. Wiecie, tam sobie w środku działa, a dodatkowo macie to zabezpieczone i to naprawdę super działa. Wiele moich opryszczek to uratowało, zanim one zdążyły tak naprawdę mocno wyjść. Nie wyobrażam sobie mieć nic innego. To jest dosyć drogie, bo ja to kiedy jak to kupowałam, to chyba 50 zł kosztowało, ale mówię Wam, to jest absolutnie wybitna rzecz na opryszczkę. Jeśli macie taką nawracającą, Jak ja bardzo często mam opryszczkę, no to to jest zbawienie, gwarantuję Wam. I tu mamy wszystkie rzeczy i musimy je dokładnie przejrzeć, bo jest tutaj trochę rzeczy, których trzeba się pozbyć. W ogóle tutaj mam maszynkę i żyletki. Ja takiej kiedyś maszynki używałam. Już sobie nie wyobrażam do niej wrócić, ale wyjmę z niej żyletkę, schowam to gdzieś głęboko, bo może kiedyś mi się jeszcze przyda, ale raczej nie planuję do niej wracać, bo tamta maszynka to jest po prostu zbawienie. Tutaj sobie zrobimy sekcję z włosami, więc patrzę, co tutaj muszę ułożyć, żeby wszystko się zgadzało. Tutaj na dole sekcja twarzy i damy sobie tak, najważniejsze rzeczy. W ogóle mam mnóstwo SPF-ów pootwieranych, które trzeba poprzecinać i powydobywać z nich krem, więc zrobimy tutaj to. Dodatkowo mam na przykład nowy SPF, którego teraz używam. Nie wiem, czy jestem z niego zadowolona, może być, ale wolę zdecydowanie ten z Revoxa. No cóż, musicie przyznać, że od razu wygląda to zdecydowanie lepiej. Mamy sekcję włosy, paznokcie, tutaj mam maszynkę, tutaj z tyłu takie rzeczy apteczne bardziej, bo mam do nosa, mam taki dezynfekator na opryszczkę, a na dole mamy tutaj twarz, mamy nitki do zębów i tutaj mam SPF-y i tych będziemy się pozbywać na bieżąco, rozcinając opakowania, żeby wydobyć z nich SPF-a, bo szkoda po prostu, żeby się zmarnował. Tutaj znalazłam coś takiego i muszę to umyć, bo to się przyda zawsze na podróż, więc trzeba to umyć. Zapomniałam jeszcze, że włosów jeszcze tyczy się coś takiego i tutaj to jest moje do ogarniania masek, które nie mają takiego higienicznego opakowania. Z ważnych rzeczy wymienię sobie końcówkę szczoteczki, skoro o tym pamiętam, bo kurczę, to jest taka rzecz, że ciągle o tym zapominacie, a trzeba to robić regularnie. To jest właśnie ten moment, kiedy to zrobimy. Tylko sobie ją umyję trochę, bo jest brudna, więc musimy to ogarnąć i później wymieniamy. Tutaj jest szafka domu, tutaj jest moja, więc nią się zajmiemy. W ogóle muszę stąd pozabierać te podpaski, bo ja podpasek nie używam. Mam je już z dawna, bardzo dawna, więc schowam je gdzieś indziej, no bo po co one mi mają tutaj zabierać miejsce, skoro kompletnie nie używam podpasek, tak absolutnie. W ogóle mam bardzo dużo tamponów, ale większość z nich to takie małe tampony, a potrzebuję czegoś większego. I od razu je tu wsadzam. Mam dużo tych tamponów, ale nie wyobrażam sobie, że mi brakuje, ale przez dłuższy czas zamierzam je kupować. Kupiłam w ogóle sobie taką opaskę, zamówiłam ją z Chin, więc jest jak jest, ale mega szybko przyszła i muszę Wam powiedzieć, że jest spoko, chociaż myślałam, że będzie mocniej trzymać, ale do tego były takie dwie gumki, które nakłada się na ręce i to jest hit. Nie wiedziałam, że tego potrzebuję, ale woda często mi ścieka po rękach, jak myję twarz albo robię jakieś takie, wiecie, dłuższą pielęgnację.
A te opaski, one ją zatrzymują i wchłaniają, więc ta woda nie ścieka dosłownie do łokci, więc mega fajne. Tę opaskę przekładam gdzie indziej, tak samo jak ten czepek, którego używałam kiedyś do olejowania, ale stwierdziłam teraz, że to nie ma absolutnie sensu, on się jeszcze tak porozciągał, tak naprawdę to idę go wyrzucić, bo to jest tak naprawdę śmieć, słuchajcie, beznadziejna. Tutaj większość ogarnęłam, trochę mi się powyginały te, jak to się nazywa? No wiecie, o co chodzi. Dobra, teraz biorę trochę szamponu, moczę szczotkę, trochę szamponu i myjemy ją dokładnie. Nie znam żadnych sposobów na mycie <laughs> szczotek, ale tak to u mnie działa i mi się to sprawdza. Co jakiś czas sobie myję szamponem, oczywiście wiecznie zapominam. Co jak widzicie ten film, to nawet go zapauzujcie i idźcie sobie umyć teraz szczotkę, bo wydaje mi się, że to jest mega ważne ze względu na to, że dotykacie tą szczotką przynajmniej raz dziennie pewnie włosów, a może i częściej. Myje się te włosy świeżo po myciu, przed myciem i jeśli się o to nie dba, no to mogą być różne problemy skórne, dlatego polecam myć te szczotki. Więc zróbcie to teraz albo bezpośrednio po filmie. W ogóle zapiszcie sobie tego filmu, co chcecie ogarnąć w domu. Zróbcie sobie checklistę i działamy. I teraz ciepłą wodą to umyję. Muszę teraz zrobić pranie. Jutro przyjedzie do nas Mila na nockę, bo Zuza idzie na wesele, więc będziemy się opiekować psiakiem. Więc chcę zrobić jak najszybciej pranie, żeby zdążyło do jutra wyschnąć, żeby, wiecie, nie było tej suszarki wszędzie, jak ten psiak będzie tutaj sobie latał po mieszkaniu. Więc nastawiam dzisiaj ręczniki i szmatki, bo zebrało się tego strasznie dużo. Bierzemy się za pędzle w akompaniamencie pralki. Mam kilka, rzadko używam, ale też naprawdę trzeba je myć, kurczę, więc ogarniamy. Będę do tego używać tego, bo myślę, że to najlepiej się sprawdzi. Bierzemy się teraz za tę szafę i tutaj jest dosłownie szafa wstydu. Te rzeczy, które z łazienki wyjęłam, to rzuciłam tutaj, bo jeszcze to jest nieogarnięte. Rozsypały mi się tutaj świeczki z brokatem. Cała szuflada jest w brokacie, więc muszę to dobrze wyczyścić. I tutaj, moi drodzy, jest cała zawartość tych trzech szuflad i półek. Jest tutaj mnóstwo rzeczy, które pójdą do śmieci, które pójdą do elektrośmieci. Sobie kosmetyki poukładam. Nie wiem, czemu one są wiecznie gdzieś rozsypane. Totalnie nie wiem, za co się zabrać, bo tak nawet niepotrzebnie wszystko przyniosłam od razu. Teraz mam problem. O nie, o nie! Poleciały mi te.
To jestem ja. Nie wiem z którego roku, ale to jestem ja i to jestem ja. Zrobiłam mega robotę, na razie to wygląda tak. Jeszcze tylko lustro, ale musimy ogarnąć inne miejsca. Może wtedy tutaj się coś zapełni, ale kurczę, powiem wam fajnie, bo dużo elektrośmieci zebrałam. Trochę rzeczy pójdzie do łóżka, na przykład karton po laptopie, bo nie wiem po co mi karton po laptopie tutaj. To się przyda, jakbym chciała go sprzedać, a nie cały czas. Przerwa na kawę. Zaraz wam coś pokażę, chodźcie, zaraz zrobimy tę kawę. Ogarnęłam mniej więcej tutaj. Mamy tutaj siatki papierowe i z tyłu są plastikowe, pozwijałam je w rulony. Tutaj mamy jeszcze trochę po tym cateringu. Tutaj mam kartony takie z różnymi wypełnieniami, które mogą mi się przydać później, jakbym coś wysyłała. Tutaj mamy torby wielorazowe i siateczki do kuchni. No a tam chemia normalnie nadal jest, więc myślę, że fajnie to wyszło, dużo się tutaj miejsca zrobiło, no ale musimy te torby zużywać, bo po tych cateringach i po Frisco strasznie dużo tego jest. Kurczę, muszę przestać zamawiać tak dużo jedzenia do domu, zakupów, bo jak się tak zamawia raz, to macie takie, co to są te 3-4 torby, ale one się zbierają. My wykorzystujemy je na śmieci, ale jednak ich jest dużo. Robimy taki challenge, żeby teraz nie zamawiać żarcia i to będzie dobrze, ale tutaj jestem tak zadowolona, jak to tutaj wszystko wyszło. Boże, jest cudnie. Tak mało tutaj pozdejmowane, tutaj mogę sobie jeszcze dokładać rzeczy, ale jestem zachwycona po prostu. Kocham to, kocham to absolutnie, że się za to zabrałam i ogarnęłam, bo już nie mogłam na to patrzeć. Marzy mi się taki mały, bezprzewodowy odkurzacz, z którym mogłabym sobie teraz poradzić, bo nie ma opcji, że wyjmę ten wielki odkurzacz z szafy teraz. Muszę to jakoś wymieść po prostu. Wymieciemy czymś takim, a potem dobrze umyjemy tę szufladę. Kupiłam sobie coś takiego i musimy w końcu to ogarnąć w domu. Takie domowe kiełki z rzodkiewki na kanapki, do sałatek. Potrzebuję gazy, jakiegoś słoika, no ale nie mam gazy, <laughs> więc teraz tego nie zrobimy. Wszędzie mam jakieś plastry, a potem nagle jestem zraniona. Boże, jak to brzmi, w sensie <laughs> skaleczę się na przykład. Nagle nigdzie nie ma gazy. W ogóle kupiłam kiedyś gałkę muszkatołową do jakiegoś przepisu. No i ja nie wiem, co z nią więcej zrobić. Powiem wam, że ja nie jestem fanką ostrego, ale takie płatki kruszone chipotle, przepyszne, przepyszne, dodać odrobinę do czegoś. Mówię wam, nawet jak nie lubicie jakoś ostrego mega. Kurczę, tak wzięłam tę przyprawę do szarlotki i tak sobie teraz pomyślałam o jesieni. Dzisiaj jest tak gorąco, po prostu jesień by tak dobrze uderzyła. Jesienio, przyjdź, jesienio.
Dobrze to wygląda, ale bądźmy szczerzy, to się wszystko totalnie poprzesuwa podczas zamykania. Już jest poprzesuwane. Jakbym tam herbaty wcisnęła. No, one są tak na wcisk, ale może to akurat w tym będzie sukces. Przy okazji zrobię sobie takie pićko jak ostatnio, czyli takie zielone herbaty. Jutro też ma być gorąco, więc będzie super. Zalejemy zimną wodą z kranu, dodam trochę soku z cytryny i odstawimy to dosłownie na całą noc. A żeby to posłodzić, dodam odrobinę takiego soku. To jest sam cukier, ale nie będzie musiało mi się to rozpuszczać. Dosłownie kapkę. I trochę soku z cytryny. Ja zawsze kupuję taki sok z cytryny już wyciśnięty, bo nie lubię się babrać cytrusami, nie lubię czekać, czy one mi się zepsują, czy nie, czy to wycisnę do końca, czy nie. A tutaj mam po prostu cały czas, mogę używać dosłownie po kropelce. Kiedyś kupowałam nawet takie w dużych butelkach, ale to kupiłam chyba w Carrefourze albo w Auchan. Muszę zacząć jeść więcej kaszy, bo mam na przykład bardzo dużo kaszy pęczak. Mam też mnóstwo kaszy jaglanej i mam też prawie cały słoik kaszki manny, więc może coś z tego trzeba będzie zrobić, jakieś śniadania, jakieś ciastka, coś ciekawego zobaczymy, ale trzeba to powyjadać. Kocham, jak tak idealnie do słoika wchodzi całe opakowanie. W ogóle ten słoik jest cały poklejony taśmą, ale nie chce mi się nowego robić, bo nawet nie mam, bo już nie kupuję takich dużych ogórków, kurczę. Teraz wyjęłam rzeczy z tamtej szafki, tam została tylko taka duża deska i teraz tutaj mam trochę rzeczy do przejrzenia, bo chcę tam zrobić trochę miejsca, żeby wsadzić tam rzeczy tych szafek, których nie używam na co dzień, albo raz w tygodniu, albo nawet raz w miesiącu, żeby po prostu mi nie zawadzały i tutaj był fajniejszy porządek. To akurat mega przydatne. Chyba sobie przypomniało mi, żeby zrobić lód na jutro. Zgadujmy, ile z tych leków jest przeterminowanych. Ja myślę, że takie 90, od 70 do 90%. Kurde, trzy miarki są, metry krawieckie, a jak trzeba coś zmierzyć, to nie ma metra. Smekta. Smack my ass. Uuu, marzec 2025, kochani. Smekta można zażywać, jak będzie potrzeba. Elegancko. Uuu, właśnie, to jest to. Ja ostatnio patrzyłam na te tabletki, są przeterminowane o prawie rok, a potrzebowałam na alergię, no to trzeba będzie do apteki to zanieść, a to do papieru. Przeterminowany Traumon. I jeszcze mamy probiotyk. Probiotyk, moi drodzy, jest przeterminowany. Ale wiecie jak jest, kurczę, zawsze w aptekach, jak się idzie do lekarza, to oni przepisują takie gigantyczne ilości tych leków, takie gigantyczne opakowania, a potem się okazuje, że po 2 czy 3 dniach nie bierzecie tych leków już, albo wystarczyły na dłużej.
No a to jest wszystko kupione i nie może poczekać na następną chorobę, bo nie wiadomo, czy będziecie tego potrzebować. No i też przeterminują się. Wyjęłam tutaj rzeczy z pierwszej szuflady, trochę pudełek, jakieś garnki, tutaj to co widzicie, butelka, reklamówki z takimi strunowymi. Trochę najpierw to przetrzemy i potem wyjmę wszystko też z drugiej i będę dystrybuować. Przy okazji umyłam sobie włosy, właściwie mam teraz maskę na sobie, czekam jakieś 10-15 minut i zmywamy, żeby w międzyczasie schły. I tak późno się za to zabrałam, ale mam nadzieję, że wyschną mi przed spaniem, bo nienawidzę suszyć włosów. Teraz tutaj wyjęłam z tych dwóch szuflad rzeczy. Też tutaj trochę zamiotłam, już umyłam i muszę to przejrzeć, poukładać i zacząć wyjadać wszystko, co tutaj mamy. W ogóle zobaczyłam, że mam trochę grzybów jeszcze, tak dosłownie troszkę, ale to się może przydać do czegoś pysznego, więc super. Odrobina takich suszonych zrobi robotę. Pyk, tak to wygląda. To uporządkowany bałagan albo nieuporządkowany porządek. Po prostu to tak ma wyglądać. Tutaj mamy pyk, tutaj mam pootwierane jakieś makarony. Chociaż niekoniecznie wszystkie pootwierane i tak to wygląda. Pięknie, jestem zadowolona i zmęczona. Jestem już piekielnie głodna, więc robię sobie taki późno kolację, obiad, bo jadłam tak naprawdę tylko jakieś takie, wiecie, mini rzeczy. O nie, zamiast odpalić i dodatkowy palnik, to wyłączyłam całą kuchenkę. Będę robić makaron z pieczarkowym sosem, z dodatkiem jeszcze nie wiem czego, ale po prostu jakiś taki makaron. W ogóle kuchenka jest uwalona, nie patrzcie, nie patrzcie. Dzisiaj robiłam deep cleaning, a nie zwykły cleaning. Ja dzisiaj ogarniałam szafki, a nie myłam wszystko. Jutro przemyję rano tę kuchenkę. I mój makaron gotowy. Wyszedł chyba przepyszny, ale strasznie gorący. Powiem Wam, że mogłabym jeszcze parę rzeczy dzisiaj ogarnąć, ale jestem już tak zmęczona, że usiądę sobie po prostu do kompa, później poczytam, może zrobię sobie maseczkę, peeling, ale już wystarczy na dzisiaj. Ale dzisiaj jestem na nogach, nie wiem, kiedy mi to zleciało. Ugotowałam taki gruby, duży makaron, takie rurki wielkie. Z jednej strony fajnie, bo to jest taki ciekawy makaron, ale z drugiej strony odmierzyłam go sobie i jego jest tak mało, przez to, że on jest taki duży. I to jest takie mylące trochę. Ale dobry makaron pieczarkowy. Uwielbiam do makaronu sos na bazie trochę wody z gotowania makaronu, sól, pieprz, odrobina, kawałek dosłownie takiej kostki rosołowej, takiego bulionu. W Rossmannie dostaniecie fajne składy. I tak około, no nie wiem, tak 70 gramów takiego serka na jedną osobę, od 50 do 70. Taki śmietankowy, mega pyszny do sosu. Ten sos się robi tak dobry. I do tego, ale ta kostka rosołowa koniecznie. Gorące.